<clears throat> Dzień dobry. Kochani, kiedyś, kiedyś jak robiłem jeszcze program, robiłem program z Felusiem, to on to mówiłem wielokrotnie, ale to warto zapamiętać. To mówił mi, weź wypisz dziesięć wad, których na pewno nie masz. <clears throat> A jak je wypiszesz, to podkreśl te, których na pewno nie masz. A jak już podkreślisz, to podkreśl dwukrotnie te, których na sto procent nie masz. Jedną z takich wad u mnie zawsze było, że ja przejmuję się tym, co inni o mnie mówią. I to dla mnie w ogóle to, co inni o mnie mówią, co mnie to zwisa i powiewa. A jak się okazało, kochani, prawda jest zupełnie inna. Prawda jest taka, że mnie bardzo, a to, to bardzo zależy na opinii innych. I powiem więcej, jestem uzależniony od opinii innych o sobie. Ale przyznać się do tego zajęło mi sześćdziesiąt parę lat życia. Przyznać się do tego, że tak bardzo mi zależy na opinii innych ludzi o mnie. Wydawało mi się to bzdurą, inni tak, ale nie ja. I dlaczego jest to wadą? Dlaczego to jest takie ważne? Wiecie dlaczego? Bo jeśli przestaniesz się przejmować tym, co o tobie mówią inni, to zaczniesz wreszcie szczęśliwie żyć. Zaczniesz się radować każdą chwilą.
Kiedy przestaniesz myśleć o tym, co myślą o tobie inni za każde twoje posunięcie. Wiecie, że jest to genialne? Dopiero teraz do mnie to dochodzi. Żeby mówić i nie martwić się o to, co o mnie pomyślą za to, co powiedziałem. I to mi się wydaje, to jest podstawą tego dzisiejszego filmu. Tak, jeszcze tylko dodam jako taki bonusik, że jak coś zrobisz bezinteresownie, pościelisz łóżko, posprzątasz w pokoju. A jeśli coś zrobisz dla drugiej osoby bezinteresownie, nie oczekując nic w zamian, to uruchamiasz od razu wszechświat. Ten wszechświat zaczyna dla ciebie pracować, bo ty coś dałeś od siebie drugiemu człowiekowi na przykład, który jest też, obojętnie jaki by nie był, cząstką Boga, jego tworem. Pamiętajcie, to Bóg stworzył każdego człowieka. A jeśli On go stworzył, to jakie ja mam prawo zabierać mu życie, czy tam krzywdzić go, czy go oceniać? Takie to są buty, kochani. To są te tajemnice tego świata, o którym trąbią wszyscy. Chcesz mieć, mieć wszystko, to daj z siebie wszystko. Oddaj ostatni grosz. Nie martw się. Bóg ci odda tysiąckrotnie więcej.
Ja wiem, że jest to trudne. Sam taki byłem. Często jeszcze nieraz jestem. Ale pomalutku zaczynam się uczyć. Może dlatego to są boskie lekcje, bo żaden człowiek by tego nawet nie wymyślił. To Bóg pod postacią Jezusa Chrystusa zaczął ludziom przekazać te dziwne nauki, które się, słuchajcie, które się okazały <laughs> wodą życia. Tak naprawdę, wierzcie mi, nie można żyć szczęśliwie bez Boga, bez świadomości Boga. Człowiekowi zawsze czegoś brak. Jest jakaś taka dziura, pusty karton po marmoladzie. Jeśli wyjęliśmy z tego kartonu alkohol i nasz egoizm, nasze myślenie o sobie, to coś niestety trzeba tam wsadzić. A co tam możesz wsadzić? Już nie pieniądze, seks, bo tego będzie zawsze za mało. Zawsze, zawsze. Nie zapełnisz tego. Możesz tam tylko włożyć świadomość istnienia Boga i Jego nauki, że dając otrzymujemy. Ta modlitwa świętego Franciszka: o Panie, uczyń ze mnie narzędzie Twojego pokoju, abym siał miłość tam, gdzie panuje nieba, nienawiść, radość tam, gdzie panuje smutek, światło tam, gdzie panuje mrok. Spraw, abym nie tyle szukał pociechy, co pociechę dawał. Nie tyle szukał miłości, co miłość okazywał. Albowiem dając otrzymujemy, A umierając, rodzimy się do życia w przyszłym świecie. Amen. Czyli doszliśmy do punktu, w którym dzisiaj zacząłem, że umierając dopiero rodzimy się do życia w przyszłym świecie. Amen. I to tyle, jak mówią motyle. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkiego dobrego. No, dojechaliśmy. Wszystkiego dobrego. I to mój przyjaciel na Harley'u przyjechał, słuchajcie. O, super.